No cześć, witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać ładowarkę balansującą dla modelarzy, która nazywa się SKYRC, ładowarka IMAX B sześć A C V dwa. Jest to nowszy now-, model starej ładowarki B sześć A C wysokiej klasy, mikroprocesorowa ładowarka nadająca się do wszystkich rodzajów baterii, LiPo, LiFe, Li-ion i tak dalej. Maksymalny prąd ładowania to jest sześć amperów, rozładowania dwa ampery. Moc ładowania pięćdziesiąt amperów. pięćdziesiąt amperów. Ładowarka posiada możliwość komunikacji za pomocą telefonu komórkowego poprzez aplikację Wi-Fi Model na Androida. Tutaj mamy taki rysuneczek pokazujący, jak to, jak to działa.
A więc tak, ładujemy baterię LiPo, LiFe, Lion, Li, H V, yy, N I M H, N I, C D i ołowiowe. Ładowarka wykorzystuje balanser poszczególnych komórek napięcia. Nie jest konieczne podłączanie zewnętrznego balansera do zbilansowanego ładowania. Ładowarka może zapamiętać do dziesięciu różnych profili ładowania czy rozładowania. Użytkownik może nazwać te dane w dowolnym momencie, bez żadnych specjalnych ustawień programu. Jak również może sprawdzić całkowicie całkowite napięcie akumulatora, najwyższe napięcie, najniższe napięcie i napięcie każdej z cel w baterii. No, dość fajna ładoweczka. Najnowszy model S K Y R C. Można sprawdzić całkowity opór baterii, najwyższą odporność, najniższą i, na, i odporność każdej celi. Automatycznie ogranicza prąd ładowania. Limit pojemności, próg temperatury, limit czasu ładowania. Ładowarka pozwala użytkownikowi na ustawienie napięcia końcowego ładowania czy tam rozładowania. Ładowareczka waży sześćset trzydzieści dwa gramy. Wejściowe napięcie A C od stu do dwustu czterdziestu woltów, a przy wejściowym napięciu D C od jedenastu do osiemnastu woltów. Maksymalne, maksymalne ładowanie, jak powiedziałem, pięćdziesiąt watów, a rozładowanie pięć watów. Zakres prądu ładowania od zera i zero przecinek jeden do sześciu amperów. Zakres prądu rozładowania od zero przecinek jeden do dwóch amperów. Napięcie baterii bezołowiowych od dwóch do dwudziestu woltów. Może ładować baterie od jednej, które posiadają od jeden do sześciu celi.
A w przypadku baterii N I M H i N I C D ilość ładowanych celi wynosi od jeden do piętnastu celi. Jest to oryginalna ładowarka balansująca firmy SKYRC iMAX B sześć A C V dwa, którą można poznać po hologramie, który jest w tylnej części ładowareczki. Tu na tym nie widać go, ja zaraz chwilę otworzę i zobaczymy, jak ona wygląda na żywo. Tak to wygląda. Tu jest jakaś instrukcja manualna. To jest w języku angielskim, ponieważ ja to zamówiłem na chińskim Banggood. No więc nie ma niestety w wersji polskiej. Tak wyglądają te dane techniczne tej ładowarki. A sama ładowarka, ładowarka wygląda w ten sposób. O. I tu jest ten hologram, który ja już wcześniej szczytałem. I okazuje się, że jest oryginalny SKYRC.
Tu jest taki kod, chyba nie wiem, czy czternastocyfrowy, czy dwunasto, czy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwunastocyfrowy kod, za pomocą którego na stronie Skyrca się rozpoznaje, czy to jest oryginał. Tak wygląda ładowareczka z bliska. A tu jest wejście sieciowe sto, dwieście czterdzieści woltów, pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, a tu mamy wejście D C jedenaście osiemnaście woltów. Tu mamy wejście do komputera. Tu mamy wejście do y, chyba czujnika temperatury, który też zamówiłem do tej ładowarki. Specjalny czujnik temperatury, który określa w danym momencie, czy ładowarka nie przegrzała temperatury baterii przy ładowaniu i automatycznie odcina prąd ładowania, tak żeby baterii nie, nie zepsuć. Tu są wejścia, to nie te, o, wejścia kablowe. Dobra, to by było. Tak to wygląda. Kabelki. A więc tak, tu jest kabel sieciowy dwieście trzydzieści woltów i tam idzie do tego, do prądu, do kontaktu. Widać to, widać. Tutaj mamy jakiś kabelek, ja muszę czytać w tej instrukcji, bo jeszcze nie zdążyłem się tutaj czytać tego dobrze. Co tutaj jest w wyposażeniu? Wiem na pewno, że ten kabel to jest kabel, to jest kabel Do ładowania baterii X T sześćdziesiąt, tak zwany się tak nazywa. Do ładowania baterii trzy cele, dwa cele, cztery cele, w zależności kto tam jaką baterię posiada. To jest X T sześćdziesiąt. A tutaj zaraz zobaczymy, co oni tutaj jeszcze, czy to w ogóle pisze odnośnie tych, czy nie ma tej instrukcji. Tu jest. A więc tak, ten to był X T sześćdziesiąt, ósemka, T-Plug X T sześćdziesiąt, konektor charging cable. Teraz tak, ten z krokodylkami, to są takie krokodylki, to jest piątka, to jest T-Plug, alligator clip, konektor charging cable, czyli można sobie tutaj podłączyć akumulator. To jest do ładowania akumulatora. Można ładować akumulator. Tu mamy kabelek, to jest szóstka, to jest kabelek T-Plug, jakaś Futaba, konektor Futaba. I ten to jest, albo odwrotnie, albo ten Futaba jest. To jest Futaba chyba, a ten będzie, a ten będzie y, jakiś y, J S C T kabelek. Dlaczego to jest, to ja musiałem poczytać tam dokładnie.
I ten kabelek to jest to jest kabelek do trójeczka, yy, banan tak zwany. T-plug banan, kabel bananowy. I on jest chyba też do, stosowany do ładowania akumulatorów. Do ładowania akumulatorów, gdyż ma tutaj krokodylki na plus i krokodylek minusowy. Z takim zakończeniem to jest do ładowania pewnie tego tak zwanego D C. A tutaj mamy kabelek, to jest ten banana connector, czyli kabel banana, tak się nazywa. Z takim tutaj zakończeniem wejściem. I tu jest ten z drugiej strony plus czerwony i minus czarny. Co by tu jeszcze o tej ładowareczce powiedzieć? Co by tu jeszcze powiedzieć? Ładowarka ma szerokie zastosowanie. Tak jak mówiłem, można ładować akumulatory, nawet samochodowe.
I można ładować prądem z akumulatora. I tak powiedziałem, oczywiście sieciowym prądem, gniazdkowym. No, także co by tu jeszcze Wam powiedzieć na temat tej ładowareczki ciekawego. No oczywiście profesjonalka, profesjonalna ładowarka, modelarska, jest dokładniejsza niż ta poprzedniczka, bardziej stabilna. Wyposażona została w kilka nowych funkcji. Tak jak powiedziałem, definicja własna napięcia końcowego ładowania. Można ją wykorzystać, tą ładowarkę, jako miernik, jako miernik akumulatora litowego. Mówiłem już o tym wykorzystaniu ładowarki do pomiaru rezystancji pakietu. Limit temperatury, można, to chyba powiedziałem, że można ustawiać temperaturę. Limit pojemności, limit czasu ładowania, to już chyba mówiłem wszystko. Mikroproces-, mikroprocesorowa, wysokowydajna ładowarka, współpracująca ze wszystkimi dostępnymi obecnie na rynku rodzajami pakietów. Wbudowany sześciokanałowy balanser do pakietów LiPo, LiFe, Li-ion. Ale ja tutaj nie widzę. Aha, bo to jest tu zaklejone. Chyba. O, tu są te wejścia. A szukałem tych wejść. Tu są poszczególne wejścia do gniazda wtyczek. Są gniazda wtyczek poszczególne, każdą można tutaj, w zależności od tego, jaką wtyczkę posiadamy w baterii, można sobie podpiąć sześć, nie, tu jest pięć różnych wtyczek. To się nazywają gniazda balansu od dwóch do sześciu S dla wtyczek X H. Dla wtyczek X H.
Ja spróbuję ją uruchomić. Pierwszy raz, ciekawe, czy to się uda. Jak to zadziała? Czy to w ogóle zadziała? O! Już się uruchomiła. Ale jak ona się tam, jak ona działa, to będę musiał później to jakoś opanować to. Tu pewnie się reguluje. Coś tam, coś tam. Szybkie ładowanie, czyli tak zwane menu, to jest, menu tutaj to jest, to jest rozładowanie w pozycji balansującej dla baterii LiPo. Ładowanie. No to co szybkie ładowanie jest tak. I tutaj jest ładowanie balansujące dwuamperowe dla, to jest dla dwóch baterii dwucelowej dwa S. No i tak można zmieniać program. No nie wiem, nie znam jeszcze pracy tej ładowarki, ponieważ niedawno kupiłem ją, musiałbym się zapoznać z działaniem. To się chyba tutaj... O, ten przewód bananowy tak zwany załączamy i ładujemy baterię. Jak się nauczę, to może zrobię jakiś filmik jeszcze odnośnie ładowar- ładowania tą, tą ładowarką baterii. No, a na razie to myślę, że ładowarka jest na tyle profesjonalna, że nie zniszczy mi baterii do mojego modelu.
Także jak się podobało, to daj łapkę w górę o tej ładowarce. Zasubskrybuj, jeżeli się podobało. Bardzo dziękuję za oglądanie. Na razie pozdrawiam, cześć.